Różnica między Niemcami Hitlera a obecną Rosją polega na tym, że Niemcy są państwem położonym w centrum Europy, a w związku z tym obszarem ekspansji Niemiec jest Europa, natomiast Rosja jest państwem z punktu widzenia geografii położonym na peryferiach Europy. Z wojskowego punktu widzenia potencjał Rosji, jeśli nie bierzemy pod uwagę wojny atomowej, nie zagraża państwom na zachód od Odry.
Mhm.
Znaczy Rosjanie nie mają zdolności do projekcji siły, w tym i dokonywania uderzeń rakietowych na cele w Europie Zachodniej. Rosjanie też nie sygnalizują na poziomie komunikacji strategicznej tego, że ich interesuje zdominowanie, zdominowanie całej Europy. Nawet formułują zupełnie inny przekaz. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Die, w Die Zeit bodajże Putin napisał taki duży artykuł i on wyłożył dość otwarcie, jaka jest wizja polityki rosyjskiej wobec Europy. To jest wizja, która zmierza po, po pierwsze, bo, bo to, to są takie kręgi koncentryczne, trochę, trochę też Rosjanie lubią mówić o limitrofach przecież, tak? Ukraina, a może raczej już Polska jest takim obszarem opły-, szelfowym wyspy Rosja. Wizja tej nowej równowagi czy nowego układu geostrategicznego, mówiąc w pewnym uproszczeniu, wizja Putina, ona się sprowadza do kilku elementów. Po pierwsze, odwracamy to, co on określił mianem największej katastrofy geostrategicznej dwudziestego wieku, mówiąc o rozpadzie Z S R R. To nie chodzi o zbudowanie jednego państwa i to nie chodzi o terytorialne, chociaż tych aneksji też nie można wykluczyć oczywiście. Tu przede wszystkim moim zdaniem chodzi o podporządkowanie sobie polityczne państw graniczących z Rosją. W przypadku Ukrainy chodzi o to, żeby ludzie pokroju Janukowycza rządzili na Ukrainie, czy kogoś, kto przypomina na przykład, na przykład białoruskiego dy-, dy-, dyktatora. Albo nawet wariant gruziński w moim odczuciu też realizuje te oczekiwania Rosjan.
Gruzji, społeczeństwem antyrosyjskim, no ale władze Gruzji uprawiają dzisiaj inną politykę, zwłaszcza w obliczu, w obliczu konfliktu. Uprawiają politykę, która w gruncie rzeczy jest korzystna dla Federacji, dla Federacji Rosyjskiej. To jest ten pierwszy krąg rosyjskich interesów. Oni chcą przekształcić państwa, z którymi graniczą, z pewnością te, które były kiedyś częścią Z S R R, w taką bezpośrednią strefę, którą będą politycznie kontrolować, czyli mieć wpływ na władzę, mieć wpływ na wybory strategiczne, mieć wpływ na instytucje, na to, jak się praktykuje demokrację i kto, i kto rządzi. Drugi krąg to jest przede wszystkim Europa Środkowa, która powinna być ich zdaniem trochę przypominać system państw Układu Warszawskiego, czyli formalnie niezależne państwa, które jednak modyfikują swoją politykę, bo podlegają pewnej stałej presji rosyjskiej i nie mają wsparcia wojskowego i, i, i politycznego Zachodu. Dlatego Rosja domaga się cały czas wycofania instalacji wojskowych z państw Europy Środkowej, tych, które przystąpiły do NATO po roku dziewięćdziesiątym siódmym, i instalacji, i sił wojskowych państw trzecich, czyli, czyli państw, państw sojuszniczych. Natomiast jeśli chodzi o Europę Zachodnią, to w moim odczuciu Rosja ma tutaj nieco inną politykę. Czy ona ma politykę przede wszystkim obliczoną na próbę zniszczenia NATO, ta, powiedziałbym, zagrożenie statusu państw bałtyckich przede wszystkim, bo one tu są naj, najbardziej wystawione na ryzyko, oznaczało będzie w gruncie rzeczy zakwestionowanie siły artykułu piątego Traktatu Waszyngtońskiego. Jeżeli, jeżeli system kolektywnej bezpie-, be-, kolektywnego bezpieczeństwa okaże się w Europie nieskuteczny, to to uruchomi całą lawinę wydarzeń, w tym wycofywanie się Stanów Zjednoczonych z Europy. To dlatego Rosjanie i Chińczycy domagają się, żeby, ażeby Amerykanie wycofali swoją broń jądrową z terenu Europy przecież i wycofali się z programu Nuclear Sharing, co też w tej deklaracji Putina i Xi Jinpinga zostało, zostało wpisane. Wtedy z wojskowego punktu widzenia wchodzimy w czasy, kiedy czynnik wojskowy będzie odgrywał większą rolę polityczną. W Europie zostanie tylko Rosja, jako liczący się gracz o dużym potencjale wojskowym, który jeszcze deklaruje, iż ma zamiar rozbudować, i znaczącym potencjale nuklearnym.
I Rosja koncentrycznie będzie miała swoje strefy wpływów. Tą najbliższą jądro obejmujące państwa, które kiedyś były w Z S R R, strefę buforową złożoną z Europy Środkowej i strefę kooperacji złożoną z Zachodem. Rosji, Rosja, Rosji ta ko- kooperacja strategicznie jest potrzebna, dlatego że oni właśnie w takiej kooperacji widzą szansę na budowanie swojej lepszej pozycji w relacji z Chinami. Oni chcieli być, po, chcieliby być państwem jakby pośredniczącym w, w relacji między Europą a Chinami.
Mhm. Mhm.
Tylko że to jest niemożliwe tak długo, jak Ameryka jest w Europie i jak funkcjonuje NATO. Europa bez NATO nie ma sił wojskowych, które były, gwarantowałyby możliwość skutecznej obrony, a w związku z tym będzie bardziej kooperacyjna. Będzie szukała rozwiązania politycznego. No, w stylu tego, co robiła Merkel oczywiście w innych, w innych, w innych warunkach. I problemem, tym, problemem z perspektywy Polaków, z pewnością, tak jak ja to odczytuję z perspektywy Ukraińców, jest to, że Europa Zachodnia być może jest gotowa zapłacić naszymi interesami za utrzymanie swojego statusu cywilizacyjnego jako pewnego ośrodka czy miejsca, gdzie, gdzie żyje się w dobrobycie i, i wygodniej. Tu jest pewne napięcie, więc w tym sensie Rosjanie ani wojskowo, ani politycznie, jeszcze przed wojną, teraz ta sytuacja się trochę zmienia, nie mają, nie sygnalizują gotowości, że tak powiem, dojścia, dojścia polityczno-wojskowego do Lizbony. Oni chcieliby tą swoją strefę wpływów traktować jako pewien dość ograniczony graficznie obszar, bo oni też moim zdaniem mają świadomość, że jak zbyt dużo wezmą na siebie, to może cały organizm rosyjski, jej gospodarki, to nie jest silna gospodarka, nie wytrzymać. W tym sensie też oni w moim odczuciu nie mają generalnego, generalnej intencji na przykład aneksji Ukrainy jako państwa i włączenia Ukrainy do Federacji Rosyjskiej, natomiast mają intencję przekształcenia Ukrainy w państwo półsuwerenne, takie, które w gruncie rzeczy będzie słuchało komunikatów z Rosji. To, to jest nieco inna formuła ekspansjoniz-, ekspansjonizmu. Trenin nawet pisał jeszcze przed wojną, że Rosji nie są potrzebne nowe tereny, Rosji są potrzebni ludzie, bo dzisiaj na świecie rywalizacja przebiega też o ten kapitał ludzki. To, co Rosjanie robią na terenach okupowanych, no to pokazuje też tą, tą intencję, że oni, wydaje mi się, tak na to, tak na to patrzą. Więc w tym sensie Tutaj ta analogia między obecną Rosją a Niemcami Hitlera jest tylko częściowo słuszna, dlatego że z, z, z faktu, że te państwa były gdzie indziej położone, wynika też in, wynikają też inne możliwości strategii i inne możliwości polityczne. Ja uważam, że to jest też odpowiedź, dlaczego Zachód Europy nie mobilizuje się tak, jak powinien. No właśnie z tego powodu, że nie czuje się zagrożony bezpośrednią agresją rosyjską. Bezpośrednią agresją rosyjską czują się zagrożone państwa skandynawskie, basenu Morza Bałtyckiego i państwa Europy Środkowej do Rumunii. Państwa bałkańskie z racji tego, że są położone na marginalnym teatrze działań wojennych, bo kontrola nad Europą wojskowa, jeśli przybierze charakter wojskowy, starcie o tą kontrolę, no to nie będzie ta wojna toczona w Karpatach w Rumunii, tylko będzie to wojna toczona na równinach Europy Środkowej, tak jak to wielokrotnie w historii, w historii było. W związku z tym małe państwa bałkańskie dzisiaj formułują nieco inną linię polityczną, to znaczy oni nie rozbudowują potencjału wojskowego. Osobną kwestią jest brak możliwości w tym zakresie ze względu na, na demografię. No ale oni też leżą gdzie indziej i mają tradycję takiej akomodacji czy porozumienia z, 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 z awansującym hegemonem. No to oni przecież cała, cała, cała Europa Środkowa poza Polską była w stanie porozumieć się z Hitlerem na warunkach akceptowalnych to dla nich. To, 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 to inaczej wyglądało tylko w Jugosławii, w Królestwie S H S-u i, i w Polsce. W związku z tym wydaje mi się, że mamy taką sytuację i to pokazuje moim zdaniem, że mamy jakby pewne podstawowe różnice strategiczne, które są trudno przezwyciężalne, bo wynikają z oceny sytuacji bezpieczeństwa.